Waldek budzi ojca i mówi, iż chce mu pokazać coś fajnego. Po krótkiej sprzeczce Kiepski idzie zobaczyć to, co poleca mu syn. Okazuje się, że ich dom płynie po oceanie. Kiepski nie może uwierzyć własnym oczom. Waldek jednak udowadnia mu to. Ferdynand choruje na chorobę morską i musi wymiotować, więc biegnie do WC. Na korytarzu w drodze do toalety dogania go Paździoch. Kiepski opowiada mu o całym zajściu. Niestety nie ma klucza, sąsiedzi nie mogą otworzyć drzwi. Na korytarzu pojawia się Boczek w przebraniu kapitana. Oznajmia im, iż jeśli chce się wymiotować, należy to robić w torbę. Daje jedną Ferdkowi, zaś Paździochowi każe to robić w skarpetę.
Dlatego w ramach stanu wyższej konieczności proponuję skorzystać z własnych skarpet.
Klucz do kibla ma kapitan Boczek, gdyż tam znajduje się ster. W mieszkaniu Kiepskich Halina, Ferdek, Babka, Waldek i Paździoch siedzą i trzymają na głowie zimne kompresy, gdyż bardzo ich ona boli. Jak zwykle cała wina spada na Ferdka. Ten jednak opowiada jej, co mówił Boczek. Rano przyszedł tu minister i ksiądz ochrzcił ich dom i uczynił go morską jednostką. Lecz dlaczego to Boczek jest kapitanem? Paździoch proponuje demokratyczne wybory kapitana. Oczywiście jedynym kandydatem jest Marian Paździoch, bowiem w 1962 roku na zjeździe emerytów na Mazurach pływał rowerkiem wodnym.
Pływałem rowerem wodnym na spływie emerytów i sprawdziłem się w tej roli.
Pierwszym rozkazem jest obalić Boczka i zanurzyć kotwicę. Według ministra kotwicą ma być babka. Boczek zostaje zdegradowany do stopnia zwykłego majtka. Na korytarzu myje podłogę. Tymczasem Waldek z ojcem łowią w toalecie ryby. Nagle udaje im się wyłowić buta.
Kurde, no, co to jest?
Boczek jest zdenerwowany, postanawia założyć u siebie ster i sam sobie być kapitanem. Cała rodzina Kiepskich siedzi w pokoju i wymiotuje w specjalne torebki. Narzekają na rządy kapitana Paździocha. Zabrał on ster do swego mieszkania. Największe pretensje żywi babka. Uważa, iż za Boczka było lepiej. Lodówka była pełna i nie zarzucał kotwicy, w przeciwieństwie do Mariana. Cała rodzina prosi, aby to Ferdynand został kapitanem.
Bo gdybyś miał jaja, to byłbyś i kapitanem, i sterem, i w ogóle byś kierował okrętem.
Ten stanowczo odmawia, gdyż ma chorobę morską. Dzięki dopingowi i prośbom rodziny postanawia przyjąć na siebie ten ciężar. Pierwszy rozkaz – zarzucić kotwicę. Kapitan Boczek, kapitan Paździoch i kapitan Kiepski spotykają się na korytarzu. Kiepski obraża ich wszystkich i mówi, iż są debilami, na co Marian po raz kolejny przypomina mu o pływaniu rowerkami wodnymi po Mazurach. A Boczek 10 lat później pływał po Dunajcu w tej z powrotem. Postanawiają, iż każdy będzie pływał, jak sobie będzie chciał. Dochodzą do wniosku, iż w taki sposób nigdzie nie popłyną.
Ale przecież to nieważne, bo i tak nie wiedzą, dokąd mają płynąć. A najważniejsze jest, żeby w ogóle płynąć. Wspólnie zarządzają cała naprzód, po czym każdy idzie do swych mieszkań. Titanic, bo tak ów statek się nazywa, ma przed sobą górę lodową. Dochodzi do kłótni, w którą stronę kręcić sterem. Babka chce w prawo, Halina w lewo, a Waldek prosto, na suchy ląd. Kiepscy chcą ją ominąć, lecz niestety nie mogą. Bo mimo tego, że Boczek kręci sterem w tą stronę co oni, to w przeciwną kręci Paździoch. Ferdek denerwuje się, iż każdy kręci gdzie sobie chce. Odchodzi od steru i oznajmia, iż ma to głęboko w dupie. A poza tym chce mu się wymiotować. Halina z babką przejmują ster. Każda kręci w przeciwnym kierunku. Waldek prosi, aby ojciec ich uratował. Ów jednak wykrzykuje kilkanaście razy słowo określające tylną część ciała, po czym wykrzykuje, niech to wszystko się wreszcie skończy. Titanic uderza w górę, woda dostaje się do środka. Na szczęście to tylko sen. Waldek budzi ojca. Chce mu pokazać coś fajnego. Ferdynand jest przestraszony i ostrzega syna, iż jeżeli tam jest ocean, to zasadzi mu kopa. Waldek tłumaczy ojcu, iż musiało mu się to tylko przyśnić, a on chciał mu pokazać, jak Paździoch załatwia potrzeby fizjologiczne. Kiepski jest szczęśliwy, iż wszystko jest już po staremu.